Witam Was serdecznie. Mam na imię Jakub. Jestem edukatorem przyrodniczym w Centrum Edukacji Ekologicznej Symbioza. No, ze względu na sytuację ogólną w państwie i w Europie i na całym świecie pracujemy zdalnie. Ja Was tak zdalnie chcę zabrać na wycieczkę po nie byle jakim miejscu, bardzo dzikim miejscu. Będzie to Wisła na wysokości stopnia wodnego Przewóz, czyli już za hutą, tam gdzie Wisła wypływa z naszego pięknego królewskiego miasta. Aura sprzyja takim wypadom. Koronawirus chyba nie lata w powietrzu, mało tu ludzi, praktycznie widziałem tylko dwie czy trzy osoby, więc zapraszam. Może trochę trzęść kamerą, ale myślę, że taki spacer nam wszystkim się przyda. Myślę, że tym, kto, tym wszystkim, którzy są przed monitorami, no i mi trochę się przewietrzyć. Zapraszam. Już Was zabieram. Słuchajcie, idziemy powoli do miejsca, gdzie będziemy mogli spojrzeć na rzekę, na naszą piękną polską Wisłę. I słuchajcie, tutaj wpada rzeka do Wisły i powoli zbliżamy się do głównego nurtu. Bardzo stromy brzeg tutaj jest, muszę uważać, żeby się nie wsunąć do wody. Ten szum, który słychać w oddali, to właśnie stopień wodny. Woda jest piętrzona na fragmencie Wisły powyżej. Wędkarze na przykład nazywają ją tak zwaną martwą Wisłą. I uwaga, oto stopień wodny Przewóz. Tak to właśnie wygląda. Są tam bystrza, czyli takie fragmenty rzeki, które płyną bardzo szybko po kamieniach, charakterystyczne praktycznie dla rzek górskich. I też gatunki ryb potrafią tutaj być yy, takie, które lubują się w wodach górskich, ale nie tylko. Występują tu na przykład klenie, bolenie, sumy i wiele innych. Nie każdy z Was wie, że w Wiśle występują też szczeżuje. Sam znajdowałem wiele muszli po szczeżujach. Czyli nie jest tak mocno zanieczyszczona, jak nam się wydawało ta nasza rzeka piękna. I słuchajcie, jeszcze zrobimy nawrotkę.
Tak jest. Może nie widać tego dokładnie, ale woda spada z około pięciu do sześciu metrów w dół. I jest to naprawdę widok, no, dla mnie bardzo ciekawy. Inżynieryjnie obiekt bardzo, bardzo ciekawy, bardzo fajny. A teraz może trochę zmiana. Spójrzcie, jak potrafi być pięknie. Spokojnie płynąca rzeczka wpada do głównego nurtu Wisły. Tutaj też jakiś strumień. Słoneczko, lekki wiatr. Cóż chcieć więcej od życia. Nie wiem, czy wiecie, ale Wisła w tym miejscu zwłaszcza potrafi zmienić bardzo mocno ukształtowanie dna. To miejsce, które tutaj widzimy, podczas gdy na przykład woda jest spuszczana ze stopnia wodnego, bo przy wysokim stanie Wisły wrota są otwierane i woda jest wypuszczana, w miejscu, gdzie ja teraz stoję, potrafi być około trzech do czterech metrów wody. No to to dno tutaj jest zupełnie po takim wypuście wody przerobione. W miejscu, gdzie było na przykład cztery metry głębokości, potrafi być pół metra głębokości albo wręcz zrobić się piaszczysta czy żwirowa łacha. Taką żwirową łachę widzimy, widzimy tam. Tutaj dokładnie w tym miejscu to jest żwirowa łacha. Woda spokojnie, jak widzimy, dotąd bez problemu może być. I chodźmy może dalej. Zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. I tu już przyrodniczo jest bardzo ciekawa sprawa, słuchajcie. To jest żero, żer bobra. Bobra europejskiego. Pochwalę się łaciną, Castor fiber. Bardzo łatwa łacina. Niewiele pamiętam z niej, ale Castor fiber pamiętam. I słuchajcie, to jest właśnie żer bobra, który sobie przy takim pniaczku siada. Tutaj widzimy, to jest na wysokości ten żer gdzieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów. Po tym możemy określić wysokość takiego osobnika. I spójrzmy tutaj. Bardzo ciekawa sprawa. O, proszę. Mamy ni mniej, ni więcej, tylko właśnie patyk objedzony przez bobra. I spójrzcie. Nie wiem, czy to się da te zbliżenie zrobić. Postaram się położyć to na piasku i teraz zrobić zbliżenie.
Nie łapię ostrości na to, ale zobaczcie. W tym miejscu tutaj widać jeden ząbek i drugi, a raczej ślad po nich. Ślad po zębach bobra. Dlaczego on zjadł całą korę? Ponieważ pod korą, tą zewnętrzną, zwłaszcza na młodych pędach, ta kora nie jest gruba i pod nią znajduje się łyko. Łyko, które przewodzi cukry, czyli asymilaty z liści drzew do korzeni. Glukozę po prostu. Czyli jak każde zwierzę, bóbr też chce się najeść. Może tutaj się uda mi pokazać. No niestety nie łapie ostrości, ale to jest właśnie przegryzione. Przegryzienie takiego patyka zajmuje dosłownie kilka minut, kilka gryzów dla bobra, tej grubości również. To podejrzewam, że zgryzał około godziny, a może nawet szybciej. Nie osz- to o tym mówiłem, nie oszczędził też tego mniejszego pędu. To jest wierzba. To jest wierzba, jak widzicie, już zaczynają się pąki. Być może wierzba wiciowa, trudno mi określić, ale pączki, pączki powoli już są. Mamy przepiękną wiosnę. Można powiedzieć, że przedwiośnie już się kończy, a wchodzimy w okres wiosny. I słuchajcie, niestety podczas wysokiej wody, tak jak tutaj widzimy, ja jestem obecnie, pokażę wam, około trzech metrów nad lustrem wody. Tego nie widać może z tej perspektywy telefonu, ale w tym miejscu, w momencie jak jest spust wody ze stopnia wodnego, z tamy, no to wszystko tutaj idzie. Z tej martwej Wisły wszystko, co się znalazło w Krakowie, tutaj płynie. Proszę bardzo. Niestety mamy mnóstwo, mnóstwo odpadów. Mnóstwo rzeczy tutaj płynie. No Wisła na tym fragmencie nie należy do najczystszych. Przydałoby się to wszystko uprzątnąć. Natomiast tutaj widzimy, że nasz przyjaciel bóbr nic sobie z tego nie robi, bo zobaczmy, co ma pod nogami. A tutaj, proszę bardzo, znowu na wysokości około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów od ziemi. Piękny żer bobra, taki dłuższy. Zapewne chciał się dobrać do całego pędu, żeby objeść korę. Tutaj widzimy, że zrywał duże fragmenty. Duże fragmenty, jak złapał, to już ciągnął do góry. Spróbuję pobawić się w bobra. O, proszę. To jest suche, to mu na pewno nie smakowało, ale chciał ściąć, żeby dostać się do pędów, które są, o, takie świeże. Świeże, mokre, z fajną korą.
Bo drzewa zaczynają się już budzić do życia. I słuchajcie, to są właśnie wióry wygryzione przez bobra. Zatopił w nie siekacze. Nie wiem, czy wiecie, tak na marginesie, że bóbr jest ssakiem, owszem, ale to jest gryzoń. Największy polski gryzoń. Potrafi dorastać do dwudziestu pięciu kilo. Podobno widziano też kolosy do trzydziestu pięciu kilo. Ale tak standardowo to jest siedemnaście, osiemnaście do dwudziestu pięciu kilogramów. Tak wyglądają właśnie te zgryzy jego. Nie wiem, czy uda mi się zrobić zbliżenie, żebyście zobaczyli zęby. Tu widać takie delikatne krawędzie. To właśnie on. Jakby moja ręka była jego pyszczkiem, a dwa moje palce siekaczem, spójrzcie, no to on wykrzywia główkę i łapie, i łapie, i zdziera. Coraz głębiej, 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 głębiej. Do tego drzewa ma dostęp tylko z jednej strony, więc ono by się obaliło w tamtą stronę. W ten sposób to wygląda, w ten sposób to zwierzę żeruje. A tutaj, proszę bardzo, jeszcze kołeczek, na którym bóbr właśnie żerował. Ale to jest stary kołek, który przypłynął tutaj z wodą powodziową. Z wysoką wodą, wyrzuciła go tutaj Wisła. Bobrów jest, słuchajcie, coraz więcej, co mnie osobiście bardzo cieszy. Nie cieszy może rolników, którym bobry potrafią, budując zaporę, zalać łąkę, zalać pole. Ale generalnie gatunek jest pod ochroną. Ja jako przyrodnik bardzo się cieszę, że bóbr zwiększa naszą bioróżnorodność w Polsce. Jest go dużo i oby był, i oby go było jak najwięcej. Jeszcze ujęcie kamery. Zrobimy sto osiemdziesiąt stopni, żebyście wyobrazili sobie, gdzie jesteśmy. Tak, to jest pas, tutaj troszeczkę wrócę, pas zarośli takich wierzbowych, tak, nad brzegiem rzeki. Jeszcze jedna ciekawostka. Dlaczego ta wierzba jest taka giętka? To może sobie przy-, wezmę rekwizyt, że tak powiem. Na chwilę, na chwilę odłożę kamerę. O, i zastopujemy. I słuchajcie, witam Was, cześć, jeszcze raz ja. Słuchajcie, zobaczcie. To jest właśnie pęd wierzby i on jest bardzo giętki. Praktycznie mogę tak z nim zrobić. On się odkształca, czy nie odkształca się, nie pęka po prostu. O to mi chodzi. To jest przystosowanie, które pozwala wierzbie przetrwać w tak ciężkich warunkach nad samym brzegiem rzeki. Jak tu idzie woda powodziowa, dajmy na to, że spływ wody jest w tą stronę, no to wierzba się wygina zupełnie tak. I woda Jak włosy, jak kąpiecie się, włosy na głowie, wam nurt wody zabiera, czy bierzecie prysznic, tak samo woda zabiera tą wierzbę, może ją wygiąć i nic jej się nie dzieje. Ona później wraca powoli do swojego normalnego kształtu pionowego, może dalej rosnąć, trochę może i korę obedrze, ale myślę, że bóbr z tym sobie lepiej radzi. Bijemy ją tutaj, może jeszcze urośnie. Słuchajcie, i myślę, że jak na teraz, to chyba wystarczy na ten dzisiejszy spacer, pierwszy. Yy, także zapraszam na kolejne spacery. Dzisiaj pogadaliśmy sobie o bobrze. Być może jeszcze w kolejnym o nim troszeczkę opowiem. Jeszcze na koniec zabiorę Was troszeczkę w dół rzeki, żebyście zobaczyli, jak wygląda ta nasza piękna Wisła, bo ja ją bardzo lubię. Swego czasu byłem tu w październiku. Woda była przejrzysta jak w górskim potoku. Na półtora metra było widać. Po prostu była czyściutka, niezmulona. Bardzo lubię, bardzo lubię tą naszą polską, królową polskich rzek. No to dzięki, ja już się wyłączam, nic już nie będę mówił. Jeszcze minutka na spojrzenie na naszą rzekę. Zapraszam.